Cześć, z tej strony Paproch, a oto kolejny odcinek recenzji Okiem Paprocha. Wciąż jesteśmy w trakcie lotkowego szaleństwa, a w dzisiejszej części tej serii lotki, których ostrość gripu absolutnie nie kojarzy się z ich nazwą. Dość łagodne, a w nazwie bardzo ostre. Red Dragon Rebels. No tak, opakowanie z zewnątrz mieliście już okazję zobaczyć. Teraz sprawdźmy, co kryje w środku. Klasycznie trzy lotki, shafty, piórka. Wykręcimy sam barrel, żeby mieć lepszy widok na to, co jest nam potrzebne. I spójrzmy na barrel. Płaski barrel, bardzo prosta budowa. Oprócz jednego ciekawego faktu, no właśnie nie jest, nie jest on aż tak do końca płaski. No widzimy delikatne zwężenie pod koniec barela przy samym grocie. Dwa ostatnie człony są węższe, jest więc to pewna charakterystyka tych lotek, ale tak, widzimy, że na samym tyle mamy wypłaszczenie od mniej więcej czterech piątych lotki aż do końca, identyczny wzór na barelu. Ryflowanie dość grube, tak więc nie będą te lotki tak ostre, jak mogłyby być. Nie polecam ich dla typowo tyłochwytowców, ponieważ jeżeli ją złapiemy na tyle, no to widzimy, że tutaj jest bardzo ślisko. W tym miejscu jest ślisko i łapanie jej czysto z tyłu sprawia, że będą z nią pewne problemy. Tak więc polecam ją dla ludzi chwytających na środku. No i z przodu. Fajne jest też e, możliwość właśnie, że tutaj się to wszystko zwęża i jednym palcem trzymając z przodu jesteśmy w stanie skontrolować i dokładnie utrzymać palec w tym miejscu. Jeżeli miałbym ocenić grip, no to tak dwie, dwie i pół na pięć gwiazdek. Nie jest on zbyt intensywny, no ale jak wiadomo, nie każdy potrzebuje, jak coś mu się wbija w palce. Tak więc tak, nie polecam ich dla ludzi rzucających tyłem, znaczy tyłem z tyłu lotki. Jeżeli chodzi o grip, to nie jest agresywny. Jeżeli chodzi o ocenę profesjonalizmu tych lotek, no są one jak najbardziej przystosowane dla ludzi, którzy dopiero zaczynają. Fajny, płaski barrel, dobry do złapania własnej oceny tego, jak chcemy trzymać lotkę. No a dla ludzi, którzy trochę w darcie siedzą, no będą one dobre jako lotki przejściowe właśnie po to, żeby ewentualnie przy jakichś korektach trzymania lotki wychwycić sobie miejsce, w którym chcemy je łapać. Jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenia wizualne, to chyba tyle. Pora sprawdzić, jak dadzą sobie radę przy tarczy.
Witam w segmencie rzucania z paprochem. Jak widzieliście w wcześniejszej ocenie gripu, jest on dość podobny do tego, jaki mam w swoich normalnych lotkach. Stąd więc dość łatwa kooperacja z nimi, dość łatwo przystosowałem się do rzucania. No i wyniki przy tarczy też pokazują to, że są one dość łatwe we współpracy. Lotki Red Dragon Rebel można znaleźć w sklepie baltic darts kropka p l. Z kodem rabatowym paproch sześć dostaniecie sześć procent zniżki na cały asortyment.
Jeżeli chodzi o dane techniczne, przed naszymi oczami barrel lotki Winmau Rebel V dwa. Zawartość wolframu dziewięćdziesiąt procent, waga dwadzieścia trzy gramy. A jeżeli chodzi o długości, to długość barela wynosi czterdzieści osiem i trzy dziesiąte milimetra, a szerokość barela wynosi sześć i sześć dziesiątych milimetra.
Przyszedł czas na słowo końcowe. Jak lotki Red Dragon Rebels wypadają w starciu z okiem paprocha? Z plusów delikatny grip, który bardzo przysługuje się temu, aby początkujący darterzy mogli z niego skorzystać. Bardzo delikatne, spokojne lotki, które będą idealne na start. Drugim pozytywem cena. Dołączając do pierwszego pozytywu, daje to nam idealną kombinację lotek na start. Idealną kombinację lotek dla nowego gracza darta, który chce zaszczepić w sobie pasję, a nie chce kupować lotek mosiężnych. Jeżeli chodzi o minusy, i tutaj minus bardziej dla tych profesjonalnych zawodników, no lotki są bardzo delikatne, mają bardzo łagodny grip i dla kogoś, kto szukałby czegoś ostrzejszego, będą one za słabe. Z mojej strony to chyba tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do zobaczenia również innych moich recenzji. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.